Dzień dobry, tu Złomnik. Jesteśmy w Warszawie przy ulicy Kolejowej. Jest to jedno z brzydszych miejsc w Warszawie w ogóle. I mamy też dzisiaj wyjątkowo brzydki samochód, więc pasuje idealnie do tego miejsca. Specjalnie szukałem jak najbrzydszej miejscówki, żeby właśnie się skomponowała z tym nieprawdopodobnie wręcz brzydkim samochodem. Jak już się pewnie domyśliliście, to jest Dacia 1310 Break. Break, takie francuskie słowo oznaczające kombi. Rok produkcji 96. Zdecydowanie najgorsze lata fabryki w Piteszti. Po kilku liftingach, z czego każdy jedynie pogarszał jakość i spowodował, że samochód był coraz brzydszy, coraz bardziej anachroniczny. I jest to samochód, który kondensuje całą brzydotę samochodów z późnych krajów demokracji ludowej, czy też postludowej w tym przypadku, bo już 96 rok, ale zaczęli go robić, jak wiemy, w latach 70. wczesnych. No i ten samochód jest tak niewiarygodnie wręcz brzydki, że aż jest piękny. Przyjechałem tutaj specjalnie na ulicę Kolejową w Warszawie, żeby wam pokazać i paskudny samochód, i paskudną okolicę, więc zrobimy sobie taki film mieszany. Będzie trochę obrzydliwej Dacii i trochę ciekawych i ładnych widoczków kolejowych z tej okolicy. Ale zaczniemy sobie jednak od samochodu, bo w końcu te filmy są o samochodach. I zaczniemy sobie od przodu tego samochodu, gdzie zwrócił moją uwagę ten dramatycznie niedopasowany grill. Co musiał myśleć designer, który zrobił reflektory płaskie w ten sposób, ale grill wystaje, także całość się nie schodzi w jedno, tylko powoduje takie wrażenie dysharmonii w tym miejscu, coś przerażającego. Drugim, jeszcze bardziej dysharmonicznym elementem tego przodu to jest ta kostka tutaj, która ma wycięte miejsce pod światło przeciwmgielne, ale tego światła przeciwmgielnego tutaj nie ma, więc jest taki wystający, zbyteczny plastikowy element. Pięknie. Kolejna rzecz to jest mocowanie elementu tutaj przy masce. Ja rozumiem, że było ciężko, ja wiem, że było trudno w ogóle i było biednie, ale żeby przykręcać to na śruby, które widać z wierzchu, to już trzeba być hardcorem trochę. I elegancko każdą śrubkę widać. Tu jest ładny opuszczony kamper na Dukacie. Tu są warsztaty motocyklowe. Stoi nawet Ford Escort i jakiś motocykl. A tu jest znany warszawski pub motocyklowy Dwa Koła. Też pewnie wiele osób go kojarzy. Ogólnie oryginalne Renault 12, na którym bazuje Dacia i z którego licencja na Dacię się wywodzi, miało w sobie taką elegancką lekkość lat 60., między innymi za sprawą tego, że było tutaj z przodu i z tyłu podcięte tak troszeczkę do góry i miało małe zderzaczki, przez co cała ta linia była taka jakby bardziej zawieszona w powietrzu. Tutaj, ponieważ był lifting i były lata 90. i trzeba było unowocześnić ten samochód, to zrobiono mu takie ogromne, wielkie, sięgające nisko plastikowe zderzaki kanciaste, kompletnie niepasujące do reszty.
Ten też jest taki wielki i jakby wizualnie opuszcza cały samochód, przez to on jest ciężki wizualnie, ma malutkie kółka, wygląda pokracznie, karykaturalnie i jest niezwykle brzydki, nie wiem, czy już o tym mówiłem, ale jest paskudny. Z tyłu nie jest lepiej, bo mamy malutkie lampki, właściwie sięgające lat 60. swoim designem. Mamy ten element charakterystyczny dla wielu modeli Renault, między innymi w piątce był też jeszcze stosowany, czyli wystające takie tutaj panele, gdzie tu jest podświetlenie tablicy, a tu jest lampa cofania albo przeciwmgielna. I do tego wszystkiego mamy znowu ten wielki, ogromny, czarny, plastikowy zderzak, kompletnie niepasujący do reszty. Czyli mamy lata 60., powiedzmy 70. i późne 80. w jednym kawałku samochodu, w jednej tylnej części Daci 1310 Break. Natomiast skoro już przy bagażniku jesteśmy, to w filmie z Niwą nie pokazałem wam bagażnika Niwy, bo zapomniałem, więc teraz będzie bagażnik Niwy, uwaga. Tak, już gotowe. A teraz bagażnik Daci 1310 Break. Najważniejsza i największa zaleta tego samochodu, oczywiście w wersji kombi, to jest właśnie ten bagażnik. Tylna klapa się nie trzyma, opada, trzeba ją trzymać głową. Stanę sobie tak, żeby mi klapa nie zmiażdżyła głowy. Zamiast rolety mamy twardą półkę, która się tak składa w ten sposób. No ale bagażnik i tak jest imponujący. A co lepsze, to udało się koło zapasowe zmieścić tutaj w takiej kieszeni, jak w Mercedesie okularze kombi, tylko okularze kombi jest tam, a tu jest tu. I tu jest jeden fajny gadżet w tym bagażniku. To są ramki na tablice rejestracyjne Dacia Solcar. To jest z czasów, kiedy Dacia jeszcze nie robiła Logana i tak dalej, i tych nowych wszystkich modeli, tylko sprzedawano właśnie to i jakieś tam supernowe i Solenze później. Z Radomia, ulica Warszawska 139, numer telefonu 439 79. Krótki, prosty do zapamiętania, pięciocyfrowy numer telefonu. Tak to można. Jest też apteczka, ale nie od Daci, tylko od Łady. Tu jest narysowana, jak widzicie, Łada 2107. I wiele osób przeczyta, że to jest napisane Anmetka, ale to nie jest Anmetka, tylko to są dziwne litery rosyjskie, pisana cyrylica, więc N to jest nasze P, a M pisane to jest nasze T. Chociaż drukowane T wygląda jak normalne T i nie dojdziesz z tym do ładu. To są rusty, tego nie rozbierz. Tu jest jeszcze parę hitów w tym bagażniku. Przede wszystkim tylna półka jest z blachy stalowej zrobiona i ma takie zawiasy jak meblowe i wygląda w ogóle jak drzwi z jakiejś szafy warsztatowej wyjęte. Także metalowa półka tylna składana to jest hit, a hit numer 2 to są pasy tylne. Już wtedy były obowiązkowe, to jest 96 rok produkcji i w Polsce już wtedy trzeba było mieć pasy z tyłu. Ale słupek C w tym samochodzie jest tak cienki, tak byle jaki i tak beznadziejny, że przestraszono się i stwierdzono, nie, tutaj pasów nie zamontujemy, bo się wyrwą. Zamontujemy w ostatnim słupku D, bo jest grubszy. W związku z tym mocowanie pasów jest tutaj. Pas przechodzi przez cały bagażnik, tam, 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 fik, fik, aż na kanapę. I oczywiście jest statyczny, bez zwijacza, ale przepisom stało się zadość.
Jest tu na przykład osiedle wagonowe. Ludzie normalnie mieszkają w wagonach. Pod tymi wagonami są podwozia i one stoją na szynach. Tam nie wolno wchodzić, ale sama miejscówka jest naprawdę super. Polecam chociaż zobaczyć z zewnątrz osiedle wagoników. Naprawdę blisko centrum Warszawy osiedle drewnianych wagonów. W ogóle spójrzcie na jakość tego. Końcówka blachy zagięta, zaklepana młotkiem, zgrzana na sztukę, na pałę, aby było jak dla obcego. Nie wiem, jak jest po rumuńsku jak dla obcego, ale tutaj widzimy idealny przejaw właśnie tej filozofii. Czas na test siadania samemu za sobą. Już mi się podobają te kanapy tutaj. Jest fajna, skrzypi jak takie amerykanki albo wersalki, co ludzie mają na działkach, w altankach i tam je trzymają. Nie wiem po co, bo tam nikt nigdy nie śpi. Nieważne. Siadamy sobie do środka. O! To jest ciekawe, powiem wam. O! Tu jest całkiem wygodnie. Oczywiście ta kanapa się zapada pode mną, coś mi się wbija w tyłek idealnie, jakaś sprężyna czy coś takiego, więc trzeba sobie taką trochę lepszą pozycję przyjąć, ale jest wygodnie na głowę. Jest sporo miejsca na nogi. O dziwo nawet się nie wbijam kolanami w ten fotel przede mną. Także pod względem praktyczności ten samochód jest naprawdę spoko. Z przodu też się fajnie siedzi, potem wam to pokażę z bliska. Z tyłu się siedzi też dosyć dobrze i jeszcze do tego mamy całkiem duży bagażnik. A to, że auto jest obrzydliwie brzydkie, no cóż, nie można mieć wszystkiego. Ja też najpiękniejszy nie jestem. Tu jest ładny opuszczony kamper na Dukacie. Tu są warsztaty motocyklowe. Stoi nawet Ford Escort i jakiś motocykl. A tu jest znany warszawski pub motocyklowy Dwa Koła. Też pewnie wiele osób go kojarzy. Jak się pójdzie za ten pub, to nam się rozciągnie niezwykła wręcz panorama Warszawy od strony Dworca Zachodniego. O tak to wygląda, jak się zabudowuje wieżowcami, widać. Widać też te nowe wieżowce po prawej stronie, które tutaj powstały. No i oczywiście idealne miejsce dla fanów trainspottingu. Pociągi tutaj jeżdżą non-stop. Ogólnie polecam jakość tapicerki w tym samochodzie. Tutaj, prawda, mamy wystającą gąbkę, tak jakby flaki wystawały komuś, jakby nie było skóry i mu wystawało żywe mięso. Równie piękny jest boczek drzwi. Spójrzcie na te marszczenie tutaj wokół popielniczki. Wydaje mi się, że to jest zupełnie losowe marszczenie, to znaczy po prostu jak wyszło, tak wyszło. I każdy samochód jest inny, to jest dzieło sztuki. Jeszcze mamy rygiel do zamykania, też jest dziełem sztuki, uważam. Obsługuje się go tak, że można go zblokować w ten sposób i teraz drzwi są zatrzaśnięte. Jak się je zamknie, to nie będzie się dawało ich otworzyć. A to jest pozycja otwarta. Wydawałoby się, że z przodu powinno być tak samo, ale z przodu jest kompletnie inaczej. Z przodu mamy taką samą klamkę drzwi jak z tyłu. Oczywiście też beznadziejnie spasowaną. Spójrzcie na ten szyld, który ją trzyma. Jak to jest wszystko w ogóle złożone na jakieś ohydne wkręty i krzywo i byle jak. Ale ta klamka nie rygluje drzwi, bo do tego celu służy, a tu znowu, <laughs> prawda, estetyczny, ładny elemencik, do tego celu służy ten malutki rygielek tutaj, zamontowany w idiotycznym miejscu, mały, beznadziejny i łatwo się łamiący. Nawet to miejsce wykończenia drzwi tutaj jest obrzydliwe. I w ogóle wykonanie tutaj tych krawędzi, wszystkiego tego, tych szpar, to jest po prostu Koszmar. Koszmar szpar. Podobnie zresztą jak klamka, która ma owszem wygląd z lat 60., bo jest takim skalpelem, ale już nie jest metalowa, jak drzewiej bywało, tylko jest z obrzydliwego czarnego plastiku. <clears throat> O, a tak się nam prezentuje miejsce kierowcy. I to jest dopiero początek obrzydliwości w tym samochodzie. Zaraz zobaczycie jej znacznie więcej. Absolutnie wspaniałym gadżetem jest regulacja kierunku nawiewu. Mamy pod całą szybą taki wielki nawiew i z niego wystają takie trzy dźwigienki, takie trzy małe wajchy. I teraz tymi wajchami sobie regulujemy, czy chcemy mieć nawiew na nogi, czy na szybę. Pach, cyk, cyk, fik. I w środku się rusza taka przesłona i to nam przemienia. Maskownice głośników też są przepiękne. Wyglądają jak sitko z prysznica, jakieś niedorobione, ale nie to mnie najbardziej zachwyca tutaj. Zachwyca mnie w tej Dacii to, że główną cechą tego wnętrza jest sfalowanie. Wszystko, co tutaj może być, nie jest równe, nie jest płaskie, nie jest proste, tylko jest sfalowane. Poczynając właśnie od tej sfalowanej tutaj wykładziny, przez sfalowaną tutaj uszczelkę dolną szyby. Potem mamy sfalowany przycisk na kierownicy, który oczywiście nie służy do włączania klaksonu, bo klakson jest w manetce tutaj po lewej stronie, ale to też jest sfalowane. Dalej mamy sfalowany element tutaj, panel górny deski rozdzielczej, już się rozlazł jeden od drugiego i też są fale. Z drugiej strony na uszczelce też są fale. I jeszcze tamten panel tutaj, który też widać stąd może nie tak dobrze, ale on też się faluje. No i teraz zegary w tym pięknym, charakterystycznym kształcie, tak zwane squircle, czyli połączenie kwadratu i koła. Jest obrotomierz Electronic, kończy się na 6000, chociaż skalowany jest do 8. Prędkościomierz z pięciocyfrowym wskaźnikiem kilometrów. I tutaj aż 4 dodatkowe wskaźniki. To jest woltomierz, temperatura cieczy, to jest chyba temperatura oleju. Fajne, super sprawa do auta sportowego. No i poziom paliwa. No i te zegary to jeszcze one jakoś wyglądają, jakoś w miarę tak się, powiedzmy, trzymają kupy. Natomiast jak przejdziemy sobie tutaj w stronę tego panelu, to to, co się tutaj dzieje estetycznie, to jest po prostu taki gwałt na oczach, że jak ja to kręcę, to mam zaciśnięte oczy, żeby tego nie widzieć. Poziom niedopasowania tej popielniczki do reszty zasługuje na jakąś nagrodę w dziedzinie nieudolności. To jest jedno. Potem pod spodem mamy schowek, zamiast miejsca na radio, które ktoś po prostu wyrżnął w tym miejscu w taki sposób, że uszkodził emblemat Dacii, który był tutaj i ten emblemat wypadł. Pięknie to jest zrobione. Mamy schoweczek, który się otwiera przez naciśnięcie guziczka. Pach. I ten schowek jest naprawdę ogromny. Taki wielki schowek pod deską rozdzielczą. Dosyć trudno do niego sięgać, bo jednak jest bardzo głęboki. Podczas jazdy trzeba się mocno wychylać. No ale jest i jest wielgachny.
Równie wielki co cup holder znajdujący się między fotelami w takim tunelu. Tutaj by wszedł jakiś wielki termos, jakieś normalnie wiadro z jakimś typowym rumuńskim napojem. Nie wiem, jaki jest typowy rumuński napój. Zamiast tego jest gaśnica, ponieważ z samochodami francuskimi nigdy nic nie wiadomo, a z samochodami rumuńskimi na licencji francuskiej jeszcze bardziej nic nie wiadomo. Natomiast co to jest to? To nie wiem, to jest po prostu zaślepka, która nie służy do niczego. Podobna zaślepka znajduje się tutaj, też do niczego nie służąca. Również nie wiadomo, do czego służy ten element. To pokrętło wygląda jak programator od pralki. Nawet właściciel nie wie, do czego to służy. Zresztą, co śmieszne, poprzedni właściciel, od którego aktualny kupił to auto, myślał, że te suwaki tutaj to jest ssanie, więc nie wiadomo, jak ją odpalał przez 20 lat posiadania. Podczas gdy ssanie znajduje się oczywiście tutaj. I pozostając w klimacie rzeczy bez sensu, pedały. Nie wiadomo, dlaczego sprzęgło jest tak strasznie blisko hamulca i jest tak znacząco wyżej niż ten hamulec, co wcale nie jest wygodne podczas jazdy. A gaz jest oddalony bardzo w prawą stronę i jest bardzo śmieszny, ponieważ ma niezwykle mały skok. O, tylko tyle jest skoku pedału gazu, więc trzeba go bardzo delikatnie wciskać, bo nawet mały ruch pedału gazu powoduje gwałtowny skok obrotów. Jakby ktoś chciał zrujnowane magazyny kolejowe, to też oczywiście są tu jak najbardziej. Tu wszystko jest ogólnie. Jeśli chodzi o oświetlenie wnętrza, to są takie dwie lampki nad drzwiami. Tutaj akurat klosik się zgubił. Z tej strony klosik jest i oczywiście zczerniał, bo jest beznadziejnej jakości, ale przynajmniej lampka działa, o, i się świeci. Pod maską też oczywiście archaik, silnik Renault, wiadomo, czterocylindrowy, 1.3, cały w całości przed przednią osią, stąd ten taki długi zwis tego samochodu, bo ten silnik się tutaj musiał zmieścić. Tu za nim jest skrzynia biegów, nad skrzynią biegów jest miejsce na akumulator. Trzeba przyznać, że byli twardzi, jeżeli chodzi o archaiczne rozwiązania, bo 96 rok produkcji jest gaźnik. Gaźnik marki Carpil Brasov, Made in Romania, Licenta Weber Italia, czyli na licencji Webera. Jest też wentylator chłodnicy na wiskozie, nieelektryczny, chociaż już Renault 16 francuskie miało elektryczny wentylator chłodnicy, ale Dacia nie. No i mamy na przykład szklany zbiornik na płyn chłodzący, zbiornik wyrównawczy płynu chłodzącego, przyczepiony jakimś paskiem parcianym, no ale szklany. W jakim samochodzie jest szklany zbiornik na płyn chłodzący? To jest piękny detal, tylko że kto to doceni dzisiaj? Jestem też fanem tych ogromnych, gigantycznych zawiasów, które sprawiają, że maska idzie do przodu po podniesieniu jej. Auto fajnie koroduje, bo ogniska korozji wychodzą w takich niespodziewanych miejscach, tak na przykład tutaj, tak nagle fik, w tym miejscu się robi dziura od korozji i nagle też tutaj. Nie wiadomo dlaczego akurat w tych miejscach, tak po prostu tak o.
Podobnie jest tutaj, nagle na środku błotnika, bo tak, pach, w tym miejscu się korozja pojawia. Ktoś ostatnio mówił, żebym w filmie nie pokazywał kluczyka do samochodu, bo ktoś może taki kształt tego kluczyka sobie odrysować z ekranu, pilnikiem sobie wypiłować podobny kluczyk i ukraść samochód w filmie przedstawiony, wart zwykle 1000 zł, także na pewno byłaby to świetny, to byłby świetny interes. Ale kluczyk do tej Daci jest na tyle fajny, że chciałem wam go pokazać. Ma kształt loga Renault. Jest na nim napisane Dacia, a tutaj UAP, Uzine Auto Pitești, czyli fabryka samochodów w Pitești. No i taki fajny właśnie <clears throat> oldschoolowy kluczyk z lat 60. w Daci z 96 roku dalej występował. Czas teraz na przejażdżkę. Pokażę wam jeszcze parę miejsc tutaj w okolicy wartych odwiedzenia. W tym jedno takie, o którym nawet ja sam nie wiedziałem i kiedyś stwierdziłem, pojadę tam i zobaczę, co tam jest. I to, co tam zobaczyłem, urwało mi rękę i nogę. Palimy! Ale zaraz nie tak szybko, bo najpierw jeszcze kurs obsługi biegów w tym samochodzie. Biegi nie chodzą wcale normalnie, trzeba trochę jednak wprawy, żeby je obsłużyć. No i właściciel, żeby oszczędzić mi problemów i sobie też, narysował mi taki niesamowity wręcz schemat, który pokazuje, jak te biegi się wrzuca, jakie drogi trzeba pokonywać, żeby te biegi wchodziły na właściwe miejsce. I na przykład jedynka wcale nie jest przed dwójką i wcale nie wrzucamy jedynki tak, że o, normalnie jak w normalnym aucie, wcale nie szarpiemy tymi, nie robimy tak, wtedy nam nic nie wejdzie. Jedynka jest tak mniej więcej po środku, czyli delikatnie tak i o, wtedy jedynka nam wejdzie, ale dwójeczka nie jest wcale tutaj, tu jest czwórka, tylko dwójka jest o tutaj gdzieś, między wstecznym a czwórką i trzeba uważać podczas jazdy, żeby na te biegi trafiać, a już piątka to już jest jakaś wybitna w ogóle patologia. Podobno tam trzeba specjalny ruch wykonać, to jest chyba trójka w ogóle, żeby tę piątkę wrzucić i można jechać. Drzwi się o dziwo ładnie zamykają. Sądziłem, że drzwi będzie trzeba zamykać z wielką siłą i z uderzeniem, ale nie, delikatnie zamykam i ładny dźwięk nawet wydają. Odpalę oczywiście od razu bez żadnego problemu, bo jest to auto w ogóle mało zużyte. Ono jest beznadziejnie zrobione, ale ten egzemplarz jest mało zużyty. Ma tylko 56 tysięcy kilometrów przebiegu i jest od tak zwanego starszego pana. Moje pierwsze wrażenie co do tego samochodu jest takie, że mimo że trzeba trochę walczyć z tymi biegami, już się troszkę nauczyłem, to jest to samochód mniej siermiężny niż Fiat 125P Kombi, którym też kiedyś jeździłem i bardzo źle to wspominam. I okej, Fiat 125P Kombi był robiony do 91 roku. To było robione dużo dłużej, bo do lat 2000, więc no jakby tłukli o wiele dłużej samochód z lat 60. Rumunii i to wszystko jest jeszcze gorszej jakości. Natomiast Sam samochód jedzie przyjemniej, jest cichszy, jest stabilniejszy, ma wygodniejszą pozycję za kierownicą, ma więcej miejsca na kolana. Jakbym miał wybierać w tych wczesnych latach 90. czy w połowie lat 90., czy Dacia 1310 Break, czy Fiat 125P Kombi, to w bezpośrednim porównaniu wziąłbym Dacię. Tu wam chciałem pokazać niesamowite miejsce. To jest taka kolonia kolejowa, chyba przedwojenna, znajdująca się w Warszawie za Dworcem Zachodnim. Jest taki zespół budynków, który jest praktycznie oddzielony z każdej strony od cywilizacji. Jest tylko jedna bardzo słaba taka droga dojazdowa. O, stoją tutaj nawet fajne graty. Stoi sobie od zawsze kamper z tylnymi lampami od Taunusa. Jest to bardzo niecodzienne miejsce, bo wygląda, jakbyśmy byli na wsi dosłownie. A jest to no niemalże środek Warszawy. Te drogi prowadzenia dźwigni biegów są w ogóle niesamowite. Za każdym razem jest inny ten bieg, za każdym razem trzeba inaczej wrzucać. O, już dwójeczkę już umiem, wcale nie jest to do tyłu, tylko to jest trochę do tyłu, trochę w lewo i potem tak znowu trochę do tyłu i wtedy wchodzi dwójka. Ale nie za każdym razem, czasem jest troszkę inaczej. Przy hamowaniu auto wydaje dźwięk przerażający. Coś myślałem, że się zepsuło w ogóle, ale właściciel mi zabronił się tym przejmować. Powiedział, że to po prostu szczęki hamulcowe tylne trochę trą i że nie są wcale mocno zużyte, tylko po prostu mają taki głupi dźwięk, wpadają w jakąś wibrację i on to wyjął, rozłożył, wszystko było ok. Po prostu tak to działa. It's not a bug, it's a feature, jak to mówili Rumuni, składając Dacię. Tutaj po lewej stronie zaraz będzie przedwojenny budynek, który jeszcze niedawno był zamieszkały, ale w tej chwili już jest opuszczony. Jeszcze pamiętam, jak w nim mieszkali ludzie, a dosłownie parę tygodni temu robotnicy tutaj już zamurowywali okna i cały budynek pewnie będzie wyburzony. O, taka kamienica. Też fajna. No i oczywiście mamy też ruiny gazowni warszawskiej, które pewnie wszyscy znają, ale na wszelki wypadek, jak ktoś nie jest z Warszawy, wiem, że podobno są ludzie nie z Warszawy w Polsce, śmieszne, ale tak jest, no to warto pokazać. O, Twingo! A teraz jedziemy na miejscówkę, o której wam mówiłem, to właśnie ta, która mi urwała rękę i nogę. Tylko muszę tutaj sobie zawrócić. Zobaczymy, czy tam się w ogóle da wjechać samochodem. Kiedyś się dawało, nie wiem jak jest teraz. Trójka weszła, dobra. Nie, to jest piątka. To jest trójka. Ogólnie jak jeżdżę tą Dacią, to mi towarzyszy podobne uczucie, jakie mi towarzyszyło, kiedy miałem Tawrię. Tawrią się bardzo fajnie jeździło. To był naprawdę fajny, żwawy samochód, w którym było sporo miejsca i miał bardzo skuteczne ogrzewanie. Tylko że był beznadziejnie wykonany i czego by się człowiek w nim nie tknął, to było po prostu słabe, kiepskie, byle jakie. Nawet nie to, że było źle zaprojektowane, bo zaprojektowane było nieźle, ale za tym projektem nie poszła jakość wykonania i ten projekt się zmarnował, ponieważ wykonano tę daną rzecz, to urządzenie z tak słabych materiałów, że ono nie działało. Zamiast, nie wiem, przenosić jakąś siłę, to się gięło i łamało. Tak samo jest tutaj. Na przykład korbka od otwierania drzwi Jest z tak miękkiego i byle jakiego materiału, że się wygina pod ręką, zamiast zamykać szybę. Tu jest też doskonała miejscówka na Kolejowej. Zawsze idealne ilości złomu tutaj stoją. Już dźwięk tylnych hamulców jest przerażający. Do tego jeszcze mamy dźwięk skrzyni biegów, która wyje. Nie wiem czemu, tak chyba ma. Już nawet na trójce po prostu robi uuuu. Ale to jeszcze jest nic w porównaniu z tym, co się dzieje, kiedy włączymy sobie nawiew. O, mamy jeszcze do tego takie dodatkowe wrażenia dźwiękowe, akustyczne. Także nie jest to samochód, w którym możemy się wyciszyć. To jest właśnie miejsce, które chciałem wam pokazać. Miejsce po nocnym markecie. Kiedyś tutaj był nocny market w lecie z różnym jedzeniem. Teraz tutaj nie ma nic. Jest to opuszczony peron przy dworcu głównym. Jest on naprawdę ogromny. Ja już tam dalej nie wjeżdżam, bo trochę przypał, ale można tam pójść, zobaczyć. To jest niemalże samo centrum Warszawy. I w tym niemalże samym centrum Warszawy mamy taki właśnie oto ogromny, opuszczony peron kolejowy z torami, które dawno już zarosła trawa. Wszystko to jest kompletnie opuszczone. Jest nawet budka z biletami też opuszczona. Nie ma tutaj kompletnie nikogo w ciągu dnia. Jest pusto. Tutaj można byłoby wjechać autem, ale nie chcę robić przypału. W każdym razie jest to wyjątkowe miejsce w Warszawie. Dosłownie niecały kilometr od Pałacu Kultury mamy właśnie taki wielki, opuszczony peron kolejowy. Tu widać piękne zabudowania kolejowe, a tam już za płotem mamy Muzeum Kolejnictwa i zabytkowe lokomotywy świetnie pasujące do tego klimatu. Dacia jest po francusku komfortowa. Jadę nią tutaj po strasznych wertepach na dojeździe właśnie do tego starego peronu kolejowego i na tych wertepach ona sobie świetnie radzi. Ledwo co przenosi do wnętrza wyboje, chociaż są naprawdę okropne. Wybitnie mieszane uczucia we mnie budzi ten samochód. Z jednej strony jest straszny, jest okropnie brzydki, jest bardzo byle jak wykonany, jest hałaśliwy, wszystko w nim wydaje jakieś nieprzyjemne dźwięki, niepokojące też, jeżeli tego auta dobrze nie znasz. I widać, że naprawdę w Rumunii w tamtych czasach no, sytuacja była dramatyczna. Z drugiej strony jest taki jakiś przyjemny. Jakoś tak się przyjemnie siedzi, jakoś tak się przyjemnie rozpędza, jakoś tak to wszystko jest jak dla człowieka. Nie trzeba z tym walczyć. Ma to w sobie tę siermięgę taką okropną, ale nie zmusza mnie to, żeby z tym samochodem jakoś strasznie się siłować. Podczas kiedy samochody typu właśnie Polonez, zwłaszcza Polonez i Fiat 125P, to są dla mnie takie samochody siłowe, gdzie ja we wszystko muszę włożyć masę własnej siły, wysiłku, gdzie ja muszę mięśnie napinać, żeby ten samochód działał, jeździł i robił to, co samochód powinien robić. A tutaj nie. Tu jest wszystko takie właśnie lekkie, bezproblemowe. Jak się te biegi opanuje, one nie chodzą wcale ciężko. One chodzą ciężko, jak nie wiesz, gdzie ten bieg jest. Ale jeżeli wiesz, gdzie on jest, to on wchodzi leciutko. On wchodzi bez żadnego problemu. Także rzeczywiście jest to samochód pełen sprzeczności. Na pewno jest to najbrzydsze auto, jakie w tym roku recenzowałem.
Także w kategorii najgorszy design otrzymuje ode mnie Black Dot Award, odwrotność Red Dot Award, przyznawana najgorszym samochodom, najbrzydszym, najgorzej zaprojektowanym. No i to już chyba wszystko, co chciałem Wam opowiedzieć dzisiaj o Daci 1310 Break. Jeżeli się Wam podobało, to w porządku. To sobie idźcie na sklep.zlomnik.pl i sobie coś tam w nim kupcie, to ja będę zadowolony i Wy będziecie zadowoleni. A jak nie, to do widzenia, nara.